Usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odku u świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu święty Boże, zmiłuj się nad nami. Nad nami. święta maryjo módl się za nami święta boża rodzicielko módl się za nami święta panno nad palnami módl się za nami matko chrystusowa módl się za nami matko łaski bożej módl się za nami matko skalada. Budus się za nami, matko dziewicza, budóż się za nami, matko nienaruszona, naruszona się za nami, matko najbliższa, buduj się za nami, matko przeciwna, buduj się za nami, matko dobrej rady. Budu się za nami, matko spożyciela. Budu się za nami, matko zbawiciela. Budu się za nami, matko kościoła. Budu się za nami, panno roztropna. Budu się za nami, panno czcigodna. Budu się za nami, Panna osławiona. i za nami, ucieczko grześnych Buduj się za nami, pocieszycielko strapionych Buduj się za nami, wspomożenie wiernych Buduj się za nami, królowo aniołów Buduj się za nami, królowo patriarchów Buduj się za nami, królowo proroków za nami, królowo apostołów. Budu się za nami, królowo mężczyzników. Budu się za nami, królowo wystraszców. Budu się za nami, królowo dziewic Budu się za nami, królowo wszystkich świętych. się za nami, no Mo się za nami, Króloworoży,ło się za nami, Królogo pokoju,łono się za nami, Robgo polski,ło się Wysłuchę nas Pani w Baranku Bożym, który chodzi szczegyś świata, spójrz się nad nami! Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi, zawsze dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego Amen. Pod Twoją obronę uciekajmy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych. Przygód tracz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem Swoim nas pojednaj, Synowi Swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawa.